<laughs> Seems I came at a bad time.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Honkai Star Rail w serii o tym samym tytule i dzisiaj będzie odcinek tak totalnie z randoma, w sumie z erratą, bo podziało się kilka rzeczy na wczorajszym odcinku, których albo nie ogarnąłem, albo dotarły do mnie z opóźnieniem, więc odcinek już poleciał tak jak było. A ja dzisiaj rano się dowiaduję, że jakieś zmiany muszą być, ale jestem tak bardzo nie w formie, że żadnych nowych informacji dzisiaj nie ma, bo po prostu nie, nie, nie ogarniam. Więc pierwsza errata jest taka, że jeżeli chodzi o zbierających, to nie będzie Draftgara. Zapowiadałem, że listę zbiera Draftgar oraz Yume, ale Draftgar nie może, podbił, momencik, już patrzę, do kogo Draftgar podbił z pytaniem, czy może go zastąpić i jest to Fushi. Więc listę zbiera Fushi oraz Yume. Na grafice macie poprawne informacje, bo jak robili grafikę, to oni już wiedzieli, kiedy ja nagrywałem i wrzucałem to, to, to jeszcze nie wiedziałem. Więc dowiedziałem się dzisiaj od osób oglądających, które wyłapały, że zła informacja jest albo na grafice, albo na tym, co ja powiedziałem. Zapytali się, która informacja jest poprawna. Ja podbiłem dowiedzieć się, o co chodzi. I dowiedziałem się, że była podmianka, bo, bo, bo jakby w tekstach wcześniej miałem zanotowanego Draftgara, ale tu było przetasowanie, więc przepraszam was za to. Update i errata jest mój błąd, zbiera Fushi oraz Yume. Oczywiście cała reszta pozostaje bez zmian, czyli widzimy się dwudziestego pierwszego, trzydzieści rolek, internet na tyle dobry, jada, jada, jada. O godzinie osiemnastej rolujemy po Yaoqi i kto tam jeszcze z nim jest na banerze. To jest jedno info. A drugie info, uwaga, spekulacje i spoilery, tutaj nie będziemy się za bardzo wdawali, bo, bo, bo bo nie dam rady, po prostu nie wyrabiam i powiedziałem, że nie wiem, która z tych postaci będzie na banerze do złapania, bo były trzy wymienione na pierwszą fazę, a będą wszystkie trzy. Będziemy wybierali, którą chcemy i będziemy po nią rolowali, więc ten baner nie będzie dzielił pity z normalnym, limitowanym banerem, więc situation jest taki, że po prostu ja, kiedy robiłem notatki, nie tropnąłem się, że jest zmiana banerowa bardzo mocna. Więc wszystkie trzy postacie będą do złapania z drugiego banera, ale ten baner nie współdzieli pity, nie współdzieli tam trafień z normalnym, limitowanym banerem, więc nie mamy pewności na sto procent, jak zostanie to rozwiązane i jak zostanie to sprzedane, bo w sumie jedynie podobna sytuacja była wcześniej w Honkaiu Impaccie Thirdzie. Więc mam nadzieję, że takie coś się utrzyma na przyszłość. Z drugiej strony to może być między innymi to, o czym słyszeliśmy, że ma być znacznie bardziej agresywna i mocna monetyzacja w nadchodzących aktualizacjach z Honkaia Star Raila, no bo to jest jedna z tych rzeczy, która też może troszeczkę więcej machnąć. Dogrywam, pamiętajcie też, że mamy w tym momencie konkurs, więc jeżeli jesteście zainteresowani, no to jest konkurs isekajowy, więc zapraszam do wspólnej zabawy tutaj oczywiście, bo powoli czas na wzięcie udziału się kończy. I, I się kończy, tak. Dobra ludziska, ja się czuję nie najlepiej, więc odmeldowuję się, przepraszam za mega krótki odcinek, wrócimy do tematu pewnie na dniach jakoś coś gdzieś coś, coś i ja odlatuję i do, do zobaczenia dwudziestego pierwszego na rolowaniu. Korzystając z okazji chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym, dzięki wam mogę robić to, co robię, więc lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą, lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą.
Jeśli Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna i jesteście Twitcherosem na Twitchu, widzimy się przy najbliższej okazji. dwudziestego pierwszego na pewno z Honkaja Star Raila i, i tu będzie rolowanie i łapanie. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych pięciogwiazdkowych rolek. Niech konduktor R N G wam sprzyja. Miłego, do następnego i hej!
Time to get up.
O, demet, skupić się. A, zapomniałem jeszcze powiedzieć o konkursie. Dobra, to dogram i przemontuję wcześniej, czyli było.